Słonina wojskowa to bardzo ciekawy wyrób, o którym większość ludzi tylko słyszało z opowiadań, ale też bardzo dużo ludzi ją naprawdę jadło. Niestety teraz nie można jej kupić w sklepie, nigdy jej nie można było kupić, bo była robiona wyłącznie dla wojska. Ja Ci pokażę, jak w prosty sposób, przy użyciu naprawdę minimalnej ilości sprzętów, narzędzi, możesz zrobić ją sobie we własnym domu. Drugą możliwością, zamiast używania żelatyny, jest użycie skórek wieprzowych. Skórki trzeba wcześniej, tylko że po prostu jest bardzo dużo z tym pracy, a i nawet ostatnio skórki nie jest tak prosto. Skórki wieprzowe trzeba ugotować, żeby powierzchnia gumki pod zakrętką dotykała ściśle. O, super. Dokręcić trzeba mocno, z siłą, ile masz po prostu pary. Nie lekko, nie delikatnie, nie do pierwszego oporu, po prostu mocno. No bo po prostu była gotowana, więc masz tak naprawdę trzy w jednym. I słoninę o fajnej konsystencji, którą tam na ząbku poczujesz, i smalec, i odrobinę tej pysznej galaretki. Polecam Ci bardzo, bardzo, bardzo gorąco.